W zabawie uczestniczyła większość wychowanków stowarzyszenia wraz z rodzicami bądź opiekunami. Wszystko po to, by wywołać uśmiech na twarzach podopiecznych.
To mówię, chyba każdy w swoim życiu jest wiecznym dzieckiem. Nasi podopieczni z Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym to małe, duże i jeszcze większe dzieci. A Mikołaj był niedawno i brakuje takich imprez właśnie integracyjno połączonych z zabawą, z tańcami, z konkursami, ponieważ mamy nasze placówki, które są trzy, czyli OREF, Warsztat Terapii Zajęciowej i SDS. Nie mamy takiej wielkiej sali, żeby właśnie wspólnie razem się pobawić. Także dzisiejsza impreza jest właśnie po to zrobiona, żeby poczuć to, że już święta się zbliżają, że Mikołaj, że jakieś paczuszki na pewno, że zobaczymy siebie w innych trochę relacjach, nie tylko w pracowniach, tylko gdzie ciężko pracujemy, ale jest również czas na odpoczynek i fajną zabawę.
Mikołajkowa impreza była również doskonałą okazją dla rodziców, aby spotkać się i porozmawiać.
Rodzice osób niepełnosprawnych intelektualnie, większość z nich nie pracuje i potrzebuje takiego spotkania integracyjnego. Spotkać się z drugą mamą, z tatą, porozmawiać o swoich problemach, może sobie nawet pomóc w rozwiązywaniu tych problemów.
W czasie zabawy przygotowano wiele atrakcji, były tańce tak lubiane przez wychowanków, konkursy z nagrodami i oczywiście prezenty od świętego Mikołaja.
Na pewno będzie dużo niespodzianek, bo będą to konkursy, na pewno będą tańce, na pewno będą paczuszki, nie za duże, bo niestety stowarzyszenie, myślę, jak wszystkie stowarzyszenia w Polsce, tak dużo kasy nie mają, ale ze własnych składek, ze sponsorów postaramy się właśnie o jakąś taką paczkę, bo nie każde z dzieci w naszym stowarzyszeniu, myślę, że i w mieście, i w powiecie, i w kraju dostaje paczki od rodziców. Także myślę, że to będzie dzisiaj.